Hmm.
Tylko u mnie promocja jeden.
Uszanowania, mistrzu.
Ja w sprawie zlecenia. Naprawdę masz problem z chochlikiem, czy to jednak chochlik drukarski?
Nie żartujcie sobie. Wiem, że takie stwory to niby tylko w bajkach, ale widziałem na własne oczy, jak okradał mój stragan.
No dobrze, jak ten chochlik wygląda?
Jak wredny, tłusty kocur, ale wielki, o, o, tu by mi sięgał i na dwóch nogach łaził.
A co ci zwędził?
No, raz chleb, raz rybę, to znowu jabłka. No niby nic, ale ziarnko do ziarnka i interes zaczyna przynosić straty. Zresztą nie tylko mnie nachodzi. O nie, z każdego stoiska już coś zwinął. To jak? Wygarbujecie mu skórę srebrnym mieczem?
O ile coś dorzucisz do nagrody. Popyt na Wiedźminów duży, a podaż niewielka, więc przebieram w ofertach.
Dobry z was negocjator, mistrzu. <laughs> Niech będzie. Przybijmy targu.
Spokojnie, pomogę ci. Drobni przedsiębiorcy to podstawa zdrowej gospodarki i tak dalej.
Dziękuję, mistrzu. Nie wiem, czy to wam się do czego przyda, ale jak ostatni raz widziałem tego złodzieja, to tam przez mur skoczył, a potem wbiegł w bramę i, i, i tyle widziałem jego i mój towar.
Wiedźmak chędożony pies posraniec.
Deszcz, lubię deszcz. Białowłosy, tylko spójrz tutaj.
Rozumny klient od razu pozna, że nie ma lepszej oferty po tej stronie Pontaru.
Rzeczywiście, jakby przerośnięty kot.
Tylko u mnie promocja, jeden zakup w cenie dwóch. Czy jakoś tak?
Deszcz, lubię deszcz.
Zanosi się na deszcz.
Dopiero sopranie wywiesiła.
Te, nie wpadnij pod rynnę.
Czy to aby konieczne? Cały dzień na gościńcu, a teraz...
Widać, chochlik zgubił część łupu.
Słucham? Czy ty wiesz, z kim masz do czynienia? Jestem Jean-Baptiste trzeci z tych Batistów i...
Szedł tędy.
Gdzie się pchasz, przybłędo? Najpierw glejt pokaż.
Glejt? Jaki glejt?
Taki, co poświadcza, żeś nie czarodziej. Bez niego nie można ani wejść do Novigradu, ani go opuścić.
Czemu zamykacie miasto?
Żeby je oczyścić z magów, wiedźm i reszty ścierwa, co się zlazło do Novigradu, jak wybuchła wojna. Wyłapiemy ich do ostatniego i spalimy na jednym stosie, jak bydło z pryszczycą.
Nie mam takiego glejtu.
To dalej nie przejdziesz. Następny!
Chwila, chwila. Jak zdobyć tę przepustkę?
Pierw trzeba złożyć ofiarę na rzecz kościoła, potem musi za ciebie poświadczyć trzech...
On może przejść. Tu są jego papiery.
Co? Ale skąd?
Nie twój interes. Wracaj na posterunek. Pozdrowienia od Zigiego Reuvena.
Kolejny Nie kręcić się tu.
Zeskoczył do fosy, ślad się urywa. Drzwi otwarte na oścież. Ciekawe. List? No proszę. Wyedukowany ten nasz chochlik. Doppler. To wiele tłumaczy i komplikuje sprawę. Potrzebuję mocnego tropu, żeby go dorwać.
Damska bluzka, męska koszula, dziecięce buciki, a łóżko jedno. Lawenda. Mocny zapach. Dość, żeby go wytropić.
Więcej nie mam. Był jeszcze chleb, ale mi wypadł.
Elf i strażnik wiecznego ognia pogrążeni w przyjacielskiej rozmowie. Rzadki widok.
Przyjacielska? Ten rasista zatrzymał mnie na przeszukanie. Bez żadnego powodu.
Jesteś nieludziem. Więcej powodów nie trzeba. Masz szczęście, że nic przy tobie nie znalazłem. A, a, a teraz won! Już! Do lasu! Na fujarce grać!
Ładne masz perfumy, a mówią, że strażnicy to niedomyte chamy.
Obrażasz funkcjonariusza na służbie, mutancie? Dobrze ci radzę.
Przyganiał kocioł garncowi. Wiem, że jesteś doplerem i kleptomanem.
No, no, no tak. Kupcy dali na mnie zlecenie.
Zawsze to samo. Ej, stój! Naprawdę chcesz zobaczyć, jak wygląda wściekły wiedźmin?
A ty?
Zaraza. Zestarzałem się. Prze- przestań, poddaję się. Widzisz, nie wystarczy wyglądać jak wiedźmin, żeby walczyć jak wiedźmin.
Ale wystarczy przybrać twoją skórę, żeby się zorientować, co z ciebie za człowiek. Co czujesz?
Daruję ci, jeśli w zamian mi w czymś pomożesz. Potrzebuję Dopplera, żeby zamienił się w Kaleba Mengego. Popłynął na Wyspę Świątynną i...
Że co? W życiu tego nie zrobię. Już lepiej na miejscu mnie zabij, chociaż tortur nie będzie.
Dobra, mniejsza z tym, idź. Tylko już nie kradnij, bo znów się spotkamy.
Ejże, siwy rycerzu, gie... Choroba. Zjadłem coś.
Czy to aby konieczne? Cały dzień na gościńcu, a teraz...
Dość mam tego wszystkiego.
Morda w kubeł.
Radowid w niczym nie...
Słucham? Czy ty wiesz,
Uszanowania, mistrzu.
I po problemie. Przekonałem chochlika, żeby wrócił na wieś plątać koniom grzywy i szczać do mleka, jak tradycja nakazuje.
A skąd ja mam niby wiedzieć, że prawdę mówicie? Nie ma trofeum, to nie ma nagrody.
Lepiej, żeby jednak była, bo jak zadziała niewidzialna ręka rynku, to za tydzień na zadku nie usiądziesz.
Dam połowę tego, co się umawialiśmy, nie więcej. I żadnych interesów już z tobą nie zrobię.
O zdrowie. Tylko o zdrowie, proszę.